Przytul drzewo. I nie patrz, czy ktoś się patrzy, nieważne. Zrób to dla siebie. I obserwuj jednocześnie, jak twój umysł będzie próbował stawiać ci kłody pod nogi. Obserwuj, w jaki sposób umysł staje między tobą a drzewem. Pamiętasz, jak byłeś dzieckiem? Jak przytulałeś drzewa? Tylko że wtedy nie miałeś umysłu, to miało inną kategorię. Teraz masz umysł i dlatego masz co przekroczyć. I dlatego to, co spotkasz po przekroczeniu umysłu, jest o wiele cenniejsze niż niewinność dziecka. Twoja niewinność. Dojrzała, świadoma niewinność. Po prostu przytulenia drzewa. Ktoś ma z tym problem jakiś? No to ma problem. Nie można się do rzeczywistości już przytulić? Do you know what I'm saying? Bo co? Bo umysł stawia bariery? Bo umysł to osądzi, oceni, oetykietkuje? Nazwie, że to jest jakiś dziwak, pokręt, a może pedał. No bo nie zachowuje się normalnie. Coś z nim jest nie tak. To są wszystko głosy narratora, którym jest umysł. Ale ty nie jesteś narratorem. I teraz masz do wyboru. Albo będziesz żył jako świadomość, która może posłużyć się umysłem, czyli naszym myślącym zmysłem, analitycznym zmysłem nas, i wtedy życie jest piękne. Wtedy pojawia się twórczość, wolność, radość istnienia po prostu. Albo będziesz żył jako ten narrator. Weźmiesz tego narratora jako siebie samego, a wtedy wszystko będzie dziwne, inne, które trzeba nazwać, oetykietkować, wyśmiać i tak dalej, i to będzie na pewno pedał. No. Bo on się dziwnie zachowuje. Coś chodzi sobie, śpiewa, nuci, przytula drzewa, chodzi na bosaka. Nie, no to coś jest nie tak z tym człowiekiem.
<laughs> I to wszystko jest jedynie bariera, która staje między tobą a rzeczywistością, czyli myślący aspekt nas, czyli umysł. I jedyne, co robię w swojej działalności, to staram się pomóc ludziom rozpoznać tą barierę i stać się tym, kim naprawdę są. Czyli moja działalność polega na tym, żeby skierować się w kierunku siebie. Jeżeli jeszcze być może masz wątpliwość, że może ja chcę być guru, no to znowu masz do czynienia z własną barierą, która etykietkuje rzeczywistość. Jeżeli nadal masz tę wątpliwość, to ja wyjdę naprzeciw tej barierze. Nie chcę być guru. Nie rób ze mnie tego, bo wtedy zgubisz siebie. Wszystko, co robię, jest po to, żeby skierować cię w kierunku siebie samego. Ty jesteś ostateczną rzeczywistością. Mówiłem to już nie raz. I masz iść w stronę siebie. Ja jestem tylko elementem układanki, która dotknęła ciebie. Tym elementem, który być może zainspiruje cię, czy pozwoli ci dostrzec coś po to, żebyś dotarł do siebie samego. I tylko tyle. Tam mamy bloki już, prawda, za tymi. I powiem wam, i nie przejmuj się, co mówią inni. Nieważne to jest. To są ich sny. I nie poradzisz sobie ze snami 7 miliardów ludzi. Nie poradzisz sobie ze snami nawet tych najbliższych. Nie przejmuj się tym, rób swoje. Bądź sobą. I docieraj do siebie. Spójrz w siebie wreszcie i poznaj siebie. I to jest jedyna prawdziwa wiedza, jedyna wiedza, jaka istnieje. Znanie siebie. A kiedy poznasz siebie, to będziesz znał wszystkie inne istoty. Bo to, co się w nas dzieje, jest osadzone dokładnie na tych samych strukturach, na tych samych szkieletach. To tak jakbyś poznał anatomię człowieka. Dosłownie układ kostny, na przykład szkielet kostny albo układ oddechowy. To są, wszyscy mamy ten sam szkielet. One mogą się różnić ciutkę, troszeczkę, ale wszystkie mają te same zasady. Zatem, kiedy rzeczywiście poznasz siebie, będziesz też znał wszystkie inne istoty i będziesz w stanie rozpoznać, co się w nich dzieje.
Jeżeli jesteś na początku drogi, uważaj, nie daj umysłowi wskoczyć w tą wygodną pozycję, że ty wiesz, co się w innych ludziach rozgrywa. Bo to może być iluzja kolejna z umysłu idąca. Poznaj siebie do końca, zostaw innych ludzi w spokoju. Oni mają swoje piekła. I nie przejmuj się, czy masz znać innych. Nie bierz nigdy pierwszego wrażenia jako ostateczną rzeczywistość i jako prawdziwe widzenie. To jest również kolejne ćwiczenie, które trzeba robić. Nie bierz tego, co przychodzi pierwsze, jako ostateczną rzeczywistość. Tak, bo to może być zwykły odruch uwarunkowanego umysłu. Ale poznawaj siebie. I idź po prostu w swoją stronę. W jaki sposób? Na przykład wyjdź i przytul drzewo. O. I poczuj to drzewo. Nie myśl o nim. Nie myśl o nim. Po prostu czuj jego obecność. I co czujesz w ciele, kiedy je przytulasz. I pamiętaj, wyrzucaj śmieci z umysłu, toksyczne chwasty, zgorzkniałość, żal, gniew, smutek, wszystko to wyrzucaj. Oceny innych ludzi. Daj żyć. Żyj i daj żyć innym. Pamiętaj, każdy jest nieskończenie różny, a jednocześnie taki sam. Ale daj innym być takim, jakimi są. No dobra, docent, no ale to gdybyś ty dawał być innym takimi, jacy są, no to byś nie mówił do nich, żeby coś tam obserwowali. Wszystko zależy od poziomu, na jakim się znajdujesz. Czy powiedzenie Charlesowi Mansonowi bądź sobą, albo Adolfowi Hitlerowi bądź sobą byłoby rozsądne? Co to znaczy być sobą? Być prawdziwym sobą, czyli świadomością, czyli obserwatorem form, które w przestrzeni obecności świadomości się pojawiają. I to jest świadomość.
do której należy powrócić, bo to jesteśmy my. Prawdziwi my. I kiedy tutaj się znajdziesz, traktujesz wszechświat jako siebie, nie potrzebujesz żadnej moralności, bo twoje działania naturalnie płyną w stronę, żeby jak największa całość była zaopiekowana, żeby jak największa całość była otulona. Tak to widzę. Peace.